Kiedy święty Paweł zakładał małe wspólnoty chrześcijańskie, to one nie miały wytworzone takich struktur sądowniczych, to znaczy rozstrzygania sporów między chrześcijanami. I dlatego ludzie, którzy byli w sporze, chrześcijanie, musieli odnosić się do ludzi niewierzących, a więc do ludzi, którzy zupełnie inaczej rozumieją prawo i stosowanie prawa. I święty Paweł powiedział tak bardzo pięknie: czy nie ma wśród was jakiegoś mądrego, w domyśle doświadczonego człowieka, który właśnie swoją mądrością mógłby rozstrzygać spory między wami? Myślę, że tutaj dobrze jest wyciągnąć taką bardziej ogólną myśl. Otóż święty Paweł pokazał, że oprócz takiego prawa stanowionego, które musi opisać każdy przejaw, każdy paragraf, każdą działalność ocenić, jest jeszcze prawo serca, prawo naturalne, gdzie człowiek mądry może rozstrzygać spory między braćmi, może być dla nich autorytetem, może odwołać się do nauczania Jezusa Chrystusa, może odwołać się do zasady moralnej, która wynika z Ewangelii. Myślę, że to jest ważne stwierdzenie, że nie trzeba ze wszystkim biegać do sądu. Po prostu trzeba człowieka mądrego, który potrafiłby rozstrzygać, po to, żeby dwie strony, ta winna uznała swój błąd, ale ta, która wygrywa,